Cześć. Chciałem Wam pokazać ul. Może od góry zaczniemy. O, proszę bardzo. Tu kamerzysta może pokaże do środka. Bia, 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 bia. Tak wygląda w środku. Snozy jeszcze będą dorobione później. Dobra, teraz tutaj zakładamy. Ciach. Tak to wygląda. Z tyłu mamy drzwiczki do wycięcia plastrów. Proszę bardzo. No niestety nie mam przyrządu. Momencik. Opla, dobra. O. Proszę bardzo. No i tak wygląda ul z palet. To jest zrobione z palet. Wszystko. A to jest drewno egzotyczne, gdzie w pracy robimy podłogi do aut ciężarowych, do tirów.